Jest dość duża grupa zwolenników profesjonalnych programów diagnostycznych, których też jestem zwolennikiem, jeśli chodzi o szczegółową diagnostykę lub też kodowanie, ale taka odezwa do tych mechaników, którzy tak mocno się naśmiewają z Btoola, Bimmer Toola, czy jak go tam zwał, eksperta, czyli pełnej wersji. Zobaczcie, jak wielką ilość danych macie podczas jazdy na przykład na jednym ekranie. Jeśli jesteś kumaty i potrafisz je odczytać, potrafisz je zrozumieć wiedzą i wiesz, co one oznaczają, to jesteś panem sytuacji. Teraz pomyśl, że siedzisz podczas jazdy z wielkim laptopem na rękach i obsługujesz ISTD, czy tam INP. Zobacz, z jaką łatwością. I to nie są wszystkie dane w Live Data. Możesz sobie w konfiguracji tutaj w trzech kropkach zaznaczyć o wiele większą ilość danych. Możesz je przenieść góra-dół celem obserwacji. Tu na przykład widzimy, problem jest, auto nie chce wejść w tryb uwarstwiony. Kluczowy dla N53B30 i tego małego N43. Kolosalna ilość danych. Nie będę tutaj się skupiał na tłumaczeniu, co te czy tamte dane znaczą, ale po prostu zachęcam do posiadania Btoola. Na każdą wycieczkę, na każdą przejażdżkę kilkadziesiąt kilometrów od domu bierzesz laptopa? Nie. A telefon? Tak. No i co? Znowu miałem rację.